Właśnie, i co jeżeli nie uda nam się jakiegoś razu i złamiemy się? I na przykład mówimy sobie, będę codziennie chodził na trening, ale raz nie poszedłem. I co wtedy? Clear o tym pisał i moim zdaniem to też jest dobra reguła, żeby nie odpuszczać dwa razy pod rząd. Czyli jeżeli na przykład chodzę codziennie na siłownię, nie pójdę we wtorek, to przynajmniej pójdę w środę. I potem znowu. Ale żebym nie odpuszczał dwa razy pod rząd, ponieważ wtedy jest już po prostu gorzej. Ale to, że raz się złamiemy, nie oznacza, żeby całkowicie porzucić nasz nawyk, który właśnie budujemy. Nie o to chodzi. Jeżeli masz dietę i raz zjesz sobie pizzę, to nie oznacza, że wszystko idzie do kosza i możesz znowu jeść McDonaldy i inne jakieś gówna niezdrowe. Raz się złamałeś? Trudno. Mówi się trudno i płynie się dalej. Cytując Doris, gdzie jest Nemo, gdzie jest Nemo. Lepiej jest w taki sposób postępować. Pierwszy błąd nigdy nie prowadzi do katastrofy. Jej przyczyną jest spirala kolejnych potknięć, które idą za tym pierwszym. Jedno to wypadek przy pracy, dwa to początek nowego